Przechodzimy do rozwiązywania zagadek logicznych. Na rozwiązanie zagadki logicznej będzie dziesięć minut.
To jest zagadka, zagadka logiczna. Nie, to jest rebus. Ogólnie całość, całość ta.
Pole albo coś w tym stylu. Ale nie, może być to zahaczyło. Ale jak mają być rzędy? Nie, rząd, rząd jak? To może być półkole i potem siedem, sześć. Ale rząd jest prosty. A jest napisane jak rząd to rząd. Nie.
Ja wybrałam sobie tutaj kilka map, które według mnie są najlepiej opracowane spośród wszystkich tych, które robiliście. I tak, na pewno wyróżniłabym tę mapę. Ta mapa zdobywa wyróżnienie według mnie ze względu na estetykę opracowania, dlatego że nie jest po pierwsze przeładowana, jest tyle kategorii, ile powinno być, tyle rysunków, ile powinno być i według mnie jest to dobrze przygotowana mapa. Która grupa przygotowywała tę mapę? Gratulacje. Kolejna mapa, choć posiada jeden feler, bo jest zrobiona w pionie, a nie w poziomie. Gdyby była w poziomie, byłaby idealna. Również według mnie wymaga, na, y, wymaga wyróżnienia, ponieważ także dobrze są opracowane kategorie. Która grupa opracowywała tę mapę? Jaki numer? Siedem. Gratulacje. Kolejna mapa, którą chciałam wyróżnić, to mapa na temat bakterii. A tę mapę wyróżniam ze względu na to, że jest mapą najbardziej obszerną. To znaczy tak naprawdę zawiera najwięcej treści z tych wszystkich przygotowanych map. Czyli podejrzewam, że bardzo dobrze zanotowaliście ten tekst. I to jest grupa numer dwa, bo tutaj mam cyfrę. Także bardzo gratuluję tym, którzy świetnie wykonali mapy. I teraz myślę, czas na coś, co będzie Was wszystkich ciekawić. Otóż podam rozwiązania do zagadek logicznych. Grupa numer jeden i grupa numer dwa rozwiązywała zagadkę logiczną, którą widzicie w tej chwili na slajdzie. W jednym pomieszczeniu znajdują się trzy przyciski, w drugim są trzy żarówki. I do obu pomieszczeń można wejść łącznie tylko trzy razy. W jaki sposób można ustalić, który przycisk uruchamia którą żarówkę? Czy znaleźliście odpowiedzi? To bardzo proszę, żeby reprezentant grupy pierwszej udzielił swojej odpowiedzi. Albo grupy drugiej, bo te dwie grupy pracowały nad tym samym rozwiązaniem.
Pytanie, czy można było do tego pomieszczenia wejść raz?
Maksimum trzy razy.
Ale czy w ogóle raz można?
Tak.
A mogę z głowy powiedzieć, czy muszę czytać?
Nie, jak chcesz.
No więc zapalamy jeden włącznik i trzymamy dosyć długo. Zapalamy potem drugi, a ten pierwszy gasimy, wchodzimy do pokoju. Jedna żarówka jest nagrzana i to był właśnie ten pierwszy włącznik, pasuje do tej drugiej żaru- do tej pierwszej żarówki, która jest nagrzana. Ten drugi włącznik do tej żarówki, która się świeci, a ten trzeci, którego w ogóle nie ruszaliśmy, do tej żarówki, która nie jest ani nagrzana, ani się nie świeci.
Idealnie. To jest właśnie dobre rozwiązanie. Teraz chciałabym poprosić reprezentantów grupy trzy i cztery. Czy znacie odpowiedź na swoją zagadkę logiczną? Udało wam się ją rozwiązać? Grupa trzy i cztery, grupa pięć i sześć miały podobną zagadkę, ale nie tę. Czy znacie odpowiedź? Nie. Proszę bardzo, odpowiedź jest już dostępna. Proszę bardzo, możesz wytłumaczyć.
E, Ten człowiek e, przyglądam się własnemu portretowi, e, ponieważ e, skoro, ponieważ e, oj, e, ojciec człowieka, e, który jest e, ten przedstawiany, e, jest e, jego ojcem, e, więc e, <laughs> wszystko się zgadza.
No, myślę, że nic nie zrozumieliśmy z tego wytłumaczenia, ale dziękujemy. Chodzi o to, że on przygląda się portretowi swojego syna, tak? Ponieważ, tak jak tutaj jest napisane, ojciec tego człowieka jest synem mego ojca. Czyli zostaje tylko syn, nie ma braci, nie ma sióstr. Podobną zagadkę miały grupy pięć i sześć, ale tutaj odpowiedź jest nieco inna. Czy ktoś ją zna? To bardzo proszę. Ojciec. Czyli na portrecie jest ojciec i to się zgadza. On ogląda portret swojego ojca. Kolejna zagadka była przeznaczona dla grupy siódmej i ósmej. I właściciel posiadał staw, który miał, miał kształt kwadratu. Pytanie było, jak, brzmiało, jak ma zwiększyć powierzchnię stawu dwukrotnie bez usuwania posadzonych drzew.
Od każdego boku tego kwadrata trzeba poprowadzić e, trójkąt równoramienny.
Dokładnie tak, jak możecie teraz zauważyć na slajdzie, i to jest prawidłowe rozwiązanie. Grupa dziewięć i dziesięć miała jakby kontynuację tej zagadki. Ogrodnik chciał posadzić w swoim sadzie dziesięć drzew, ale chciał, aby to były po cztery drzewa w każdym rzędzie, a miało być pięć rzędów. Czy tak da się zrobić?
No to naszym rozwiązaniem jest, to jest gwiazda pięcioramienna.
Brawo, jest to prawidłowe rozwiązanie. Także wszyscy świetnie sobie poradziliście ze wszystkimi zagadkami. Ja ze swojej strony bardzo Wam dziękuję za uwagę i wytężoną pracę. A tutaj prezentuję ten system aktywnych powtórek, o którym Wam mówiłam już na samo zakończenie. Jeżeli coś zapamiętujemy, to powtarzamy to po upływie godziny, następnie po jednym dniu, następnie po jednym tygodniu i po jednym miesiącu. Wtedy dana informacja bardzo dobrze nam się utrwali i będziemy w stanie bez problemu sobie ją przypomnieć. Dziękuję Wam za uwagę i za wytężoną pracę.